Dehydrator. Czym jest, jaką pełni rolę, co powinno się znaleźć w jego składzie i właściwie po co używamy go do paznokci? Dzisiaj wyjaśnię wszystkie wątpliwości na temat dehydratora. Witam Was serdecznie w nowym odcinku na kanale Lakierowniczka i dzisiaj powiemy sobie wszystko na temat produktu, który w sumie gdzieś coraz częściej pojawia się na rynku, czyli dehydrator. I nie do końca wiemy, czym on jest, ponieważ firmy wprowadzają nas często w błąd, bo tak naprawdę albo mają w składzie dehydratora produkty, których nie powinno tam być, składniki, albo bardzo często nazywają tak preparaty w ogóle nie mające w składzie takich działań. Więc często też funkcję dehydratora pełnią cleanery, pełnią inne preparaty, więc warto wiedzieć, co powinno się znaleźć w składzie i co pełni tą funkcję. Najkrócej mówiąc, dehydrator odwadnia naszą płytkę paznokcia. Pozbywa się cząsteczek wody z powierzchni płytki, dzięki czemu przygotowuje ją do wykonania stylizacji i zwiększa trwałość naszej stylizacji. Będzie się ona po prostu lepiej trzymać. Ale nie obawiajcie się, dehydrator działa bardzo powierzchniowo i krótko. Aplikujemy go na naszą płytkę paznokcia, dosłownie w kilka sekund on odparowuje i zostawia taką odwodnioną płytkę przez kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Więc po aplikacji dehydratora najlepiej od razu przejść do kolejnego etapu, czyli kolejnego preparatu przygotowującego płytkę lub bazy, w zależności od tego, co stosujecie. Więc on działa na chwilę i nie bójcie się, on nie wysusza Waszej płytki paznokcia na stałe, tylko działa powierzchniowo na krótki okres. Taki dehydrator, jak sama nazwa wskazuje, odwadnia naszą płytkę paznokcia. Więc zanim powiem Wam, co powinno znaleźć się w składzie, to powiem Wam najważniejszą rzecz. W składzie nie może być wody. I to chyba jest logiczne, ale dla niektórych firm widzę, że niekoniecznie, bo ta woda w tych składach się znajduje. Przeczytajcie dokładniej. No ale jeżeli wybieramy preparat po to, żeby pozbyć się wody z powierzchni, a on ma w składzie wodę, no to sami sobie przeczymy. Tutaj chyba nie ma żadnych wątpliwości, więc po pierwsze przeanalizujcie skład, tam nie może być wody. Co więc powinno się znaleźć w składzie takiego dehydratora? I tutaj powiem podobnie jak przy cleanerach. Swoją drogą widziałyście odcinek o cleanerze, czym jest i co powinno być w jego składzie? Jeżeli jeszcze nie, zostawiam Wam link tutaj i również na dole. Dehydrator powinien mieć skład jak najkrótszy, jak najmniejszy, właściwie najważniejszy, żeby zawierał tą substancję, która pełni funkcję odwadniającą i w preparatach do paznokci są to najczęściej octany, octan etylu, octan butylu lub octan izobutylu. Z tymi najczęściej zdecydowanie spotykam się wśród preparatów do paznokci.
I właściwie poza tym składnikiem mogłoby tam nie być nic więcej, natomiast bardzo często są tam dodatkowe substancje, takie jak chociażby perfum, czyli substancja nadająca zapach, i barwnik, czyli oznaczenie CI i numer barwnika. To są dwa elementy, które pełnią funkcję tylko i wyłącznie estetyczne. One, jeżeli dla Was nie mają znaczenia, to po prostu możecie ich unikać. Czasami się nie da tego uniknąć, bo gdzieś tam w składach się powielają. Ich ilości są naprawdę śladowe w tych składnikach, ale jeżeli macie bardzo wrażliwą skórę, skłonną do alergii, skłonną do jakichś właśnie uczuleń, to bardzo często barwniki są substancjami uczulającymi, więc może zwrócić uwagę na to, żeby ten skład faktycznie był jak najkrótszy. Więc wiecie już, że unikamy wody, szukamy octanów, a tak naprawdę barwnik lub perfum są substancją, która może się pojawiać, ale nie musi. I tutaj powiem o preparacie, o którym wspominałam też w odcinku z cleanerami, dlatego że to jest produkt, który nazywa się cleaner, a tak naprawdę pełni funkcję zarówno cleanera, jak i dehydratora. I to jest cleaner marki Indigo. On występuje w pojemności takiej małej, to jest taka buteleczka z pędzelkiem i z takiej większej i jeszcze ma duże, coraz większe pojemności. Ja tu mam takie dwie mniejsze, czyli 15 ml to jest większa pojemność tego z pędzelkiem i 50 ml to jest najmniejsza pojemność takiego po prostu wylewanego cleanera. I w jego składzie znajdziecie tylko trzy preparaty. Alkohol izopropylowy, który jest składnikiem działającym jak cleaner, odtłuszczającym. I mamy tutaj w składzie jeszcze octan etylu i octan izobutylu, czyli dwa produkty, dwa składniki, które pełnią funkcję dehydratora odwadniającą. I tak naprawdę w składzie nie ma nic więcej. Więc szukajcie takich preparatów, bo na rynku są one dostępne. Ja pokazuję Wam akurat ten z Indigo, bo to jest ten, który na razie wśród tych, które przeszukałam, ma najkrótszy skład i pełni funkcję dwóch preparatów, czyli cleanera i dehydratora, więc zapewnia Wam prawidłowe przygotowanie płytki paznokcia po prostu w jednym ruchu i nie ma żadnych zbędnych substancji. Wszystkie trzy, które są w składzie, są po prostu niezbędne do prawidłowego działania w tych dwóch formach. I szukajcie takich właśnie produktów. Podsumowując, szukamy dehydratora, produktu, który odwadnia nam płytkę paznokcia powierzchownie na kilkanaście sekund, dzięki czemu stylizacja będzie bardzo trwała. Unikamy w składzie wody, poszukujemy octanów izobutylu, butylu czy etylu. Nie ma w składnikach wody, ale może być gdzieś barwnik lub perfum w śladowych ilościach, ale są na rynku produkty, które mają bardzo krótkie składy i takich warto szukać.
Dajcie znać o tym, czy wiedziałyście, czym jest dehydrator i co powinien mieć w składzie. Czy dzisiejszy film był dla Was przydatny i może macie jeszcze jakieś filmy, składniki, preparaty, coś, co budzi Wasze wątpliwości i można byłoby to troszkę uschematyzować. O cleanerze odcinek się już pojawił, zostawiam Wam do niego link. Dzisiaj mamy dehydrator rozpracowany na części pierwsze i jestem ciekawa, czy ten filmik Wam się przydał. Może macie do polecenia jakieś takie właśnie preparaty, jak ten, o którym ja mówiłam z Indigo, czyli takie bardzo krótkie składy, w których mamy tylko i wyłącznie to, co najważniejsze, co najbardziej potrzebne. Jeżeli tak, polecajcie w komentarzach. Dziękuję Wam za Wasze polubienia, reakcje, komentarze. Bardzo mi miło, że jesteście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że filmy są dla Was przydatne. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!